Cześć, z tej strony TraPL, a dzisiaj przychodzę do was z obiecanym, długo wyczekiwanym i specjalnym Q and A. Specjalnym, bo jak wiecie, robię je z okazji wbicia na moim kanale okrągłej liczby stu pięćdziesięciu tysięcy subskrypcji. Za co jeszcze raz z całego serca ogromnie wam dziękuję. Lecz specjalnym też dlatego, ponieważ często tu takich odcinków nie robię. Raczej zwykle opowiadam tu o trapie, a nie o sobie. Jednak jeśli śledzicie moją działalność, to też wiecie, że w tego typu materiałach zawsze jestem z wami w stu procentach szczery. I dlatego też dzisiaj na każde wasze pytanie odpowiem w stu procentach szczerze. Wyjawię wam prawdę odnośnie wielu tematów, między innymi odnośnie mojej osoby, odnośnie trapu i moich trapowych upodobań. Powiem wszystko na temat mojego kanału, co z nim dalej będzie. Wyjawię wam też całą prawdę na temat YouTube'a, jak to wygląda od tej drugiej strony, jakie mój kanał generuje przychody, jak to jest z tymi piosenkami dnia i tak dalej. No właśnie, a jaką piosenkę dnia mamy na dziś? Zobaczmy.
Ta jak inni tu pierdolą, kiedy Adi zrobi liczby. Widzę każdy pusty uśmiech jak u Mona Lizy. Nie wiesz, co się dzieje, widzisz mnie w postaci glitchy. Nie chcę zostać większość czasu.
Naprawdę bardzo fajny track, polecam wam obczaić, linki macie w opisie i w przypiętym komentarzu, a jeśli jeszcze nie wiesz, czym ta piosenka dnia jest, to zapraszam na sam dół opisu. No dobrze, tak więc może na samym początku przydałoby się wam przedstawić, żebyście wiedzieli, z kim na tym kanale macie do czynienia. Jak masz na imię? Na imię mam Filip. Ile masz lat? Jestem z dziewięćdziesiątego siódmego, więc rocznikowo mam dwadzieścia dwa lata. Ile masz wzrostu? Myślę, że gdzieś około stu osiemdziesięciu pięciu centymetrów, może nawet troszkę więcej, dawno już w sumie się nie mierzyłem. W jakim mieście mieszkasz? Obecnie w wakacje mieszkam w moim małym rodzinnym miasteczku, które znajduje się nieopodal Tarnowa, w województwie małopolskim jak coś. Jednak w czasie semestru mieszkam i studiuję w Krakowie. I tutaj mamy powiązane pytanie, co studiuję? Studiuję automatykę i robotykę i to w sumie już ostatnie pół roku mi zostało i całe szczęście, bo szczerze mówiąc było bardzo ciężko i już powoli na to nie mam sił. W jakie gierki pykasz i jaka była twoja ulubiona gra w dzieciństwie? W sumie to od dłuższego czasu gram tylko w Lola, no i czasem dalej gram w Gothica, który właśnie był grą mojego dzieciństwa. No i wiadomo, z kolegami często gramy też N B A, no i czasem FIFA. Jaka ranga w LoLu? No już chyba od czterech lat ciągle siedzę w platynie. Czy interesujesz się jakimś sportem? Tak, oczywiście, najbardziej interesuję się właśnie N B A, gdzie moim ulubieńcem jest Russell Westbrook. Czy uprawiasz jakiś sport? Tak, uprawiam piłkę nożną. Jakiś czas temu mówiłem wam, że na rzecz kanału to rzuciłem, jednak niestety nie wytrzymałem i w tym sezonie wróciłem do gry, tylko już tak bardziej hobbystycznie gram sobie w okręgówce, no bo kiedyś traktowałem piłkę naprawdę na poważnie i widziałem w tym swoją ścieżkę życia, no ale potoczyło się tak, a nie inaczej. Może kiedyś w sumie na jakimś live'ie albo w osobnym odcinku wam o tym opowiem, ale to jest za długa historia, więc przejdźmy dalej. Czy jesteś streetwearowcem? Nie, nie jestem. Dobra, to teraz przejdźmy do pytań związanych bardziej z trapem. Od jakiego rapera poznałeś i pokochałeś trap? Tak, i jest to w sumie ciekawa kwestia. Wiadomo, rap w moich playlistach przewijał się już od bardzo dawna. Tak już pięć sześć lat temu czasem słuchałem sobie takich artystów jak A$AP Rocky, Kendrick Lamar czy Schoolboy Q.
Jednak nigdy to nie był taki główny gatunek, którego słuchałem, rozumiecie? Wszystko jednak zmieniło się, gdy poszedłem na studia, trzy lata temu, ponieważ wtedy poznałem Yung Leana i to zmieniło tak naprawdę całe moje życie. Serio, po tym jak go poznałem, przez bite pół roku słuchałem w kółko tylko tego gościa i to zmieniło mój gust muzyczny na dobre. No a następnie zacząłem znajdować innych twórców. Później miałem zajawkę na Suicide Boysów, potem na Bonesa, potem na Lil Peepa, no i przy okazji zacząłem też wchodzić do tego amerykańskiego mainstreamu, w którym siedzę po uszy aż do dziś. No bo dzisiaj już tak naprawdę nie jestem w stanie słuchać żadnego innego gatunku muzycznego niż trapu. Serio tak jest. Kto jest moim ulubionym raperem? No tutaj ciężko stwierdzić, ponieważ co chwilę mi się to tak naprawdę zmienia, ale nawiązując do wcześniejszego pytania, przez sentyment summa summarum byłby to chyba właśnie Yung Lean. Jakie są twoje trzy ulubione piosenki? Kolejne pytanie, na które ciężko znaleźć odpowiedź, ale chyba postawiłbym na trzy piosenki, które najbardziej odczułem w swoim życiu, czyli nuta Lil Peepa pod tytułem Star Shopping,
Look at my face while you talking to me, cause we only have one conversation a week. Can I get one conversation at least?
Murder on My Mind od Y N W Melly'ego
But I can't let them do it. I got murder on my mind, bitch. I got murder on my mind. Bitch, I got murder.
oraz przede wszystkim Oreo Milkshake od Yung Leana.
Milkshake with them crushed up Oreos. Bankroll, stick my dick inside the glory hole. Burgers with bacon and a guacamole.
A ulubiona piosenka spoza trapu to byłaby to chyba The Less I Know The Better od Tame Impali. Czy próbowałeś kiedyś wcześniej coś innego nagrywać? Nie, nie próbowałem, a to, że w ogóle ten kanał istnieje i tutaj nagrywam, wzięło się totalnie z przypadku i szerzej o tym opowiedziałem w tym filmie. Kto jest twoim ulubionym raperem na tę chwilę? No tutaj zastanawiałbym się pomiędzy dwoma twórcami, dokładniej Y N W Mellim i Polo G. Sporo ludzi uważa, że Lil Pump jest przereklamowany i co sądzisz na chwilę obecną o six nine? Czy Lil Pump jest przereklamowany? Może nie przereklamowany, ale na pewno swój szczyt popularności już ma za sobą. Tak to niestety działa w przemyśle muzycznym. A six nine myślę, że bardzo słabo, że tak jego historia się skończyła, ponieważ powszechnie jest znany jako kapuś i strasznie stracił przez to swoją reputację. Część osób zawsze go broni, mówiąc, że co byś zrobił na jego miejscu. No dobra, ale ja na jego miejscu bym nie był, bo to inna sytuacja, jak facet buduje całą swoją karierę na takiej właśnie udawanej gangsterce, cały czas o tym nawija i mówi o tym w swoich mediach społecznościowych, a gdy przychodzi co do czego, to robi takie rzeczy. To jest właśnie ta główna różnica, czemu takie dywagowanie nie ma sensu. W każdym razie lubię bardzo ich obydwu, ale też troszkę mnie męczy fakt, że w Polsce w pewien sposób jestem zmuszony w kółko o nich nagrywać, ponieważ w naszym kraju mało kto interesuje się dokładnie trapem i zna innych raperów, a choroba youtubera jest taka, że zawsze zależy mu jak na największych wyświetleniach. Czy słucham polskiego rapu i co sądzę o polskim rapie? Ogólnie to dawniej do polskiego rapu miałem takie podejście, jak widzę, że teraz duża część z was ma. Czyli wiecie, że polski rap to syf i nie dotykam tego nawet patykiem, a każdy, kto tego słucha, to jest jakiś dziwny. Jednak już od dłuższego czasu zmieniłem podejście.
Do każdego polskiego utworu zawsze podchodzę z otwartą głową i obiektywnie oceniam, czy jest to dobre, czy też nie. Bo naprawdę, według mnie stoi on na coraz lepszym poziomie i wielu raperów naprawdę robi fajną robotę. Tworzy fajne, niestandardowe i przełomowe traki i nie można aż tak bezmyślnie hejtować tego wszystkiego. Na dłuższą metę co prawda go nie słucham, bo zbytnio przyzwyczaiłem się do języka angielskiego, jednak naprawdę wielu twórców w Polsce robi dobrą robotę, chociaż oczywiście według mnie niektórzy to totalne nieporozumienie, ale nie chcę tu nikogo wymieniać. I nawiązujące pytanie, czemu nigdy nie ma infa o polskich raperach? Bo jest to kanał poświęcony amerykańskiemu rapowi, ale myślę, że w sumie dobrym pomysłem byłoby tu od czasu do czasu wspomnieć o jakimś grubszym wydarzeniu w Polsce. Rozumiecie, jakby się działo coś naprawdę grubego, to będę o tym czasem mówił w newsach. Chociaż jeszcze nie wiem, nie obiecuję, zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy spotkałeś kiedyś jakiegoś zagranicznego rapera? Tak w twarzą w twarz niestety jeszcze mi się nie udało, ale rok temu moi znajomi, z którymi byłem wtedy na Openerze, spośród ludzi wypatrzyli i podbili właśnie do akurat Yung Leana. No ja wtedy akurat kurde z nimi nie byłem, bo z innym kolegą poszedłem sobie gdzieś indziej i do dziś sobie pluję w brodę, że mnie wtedy to ominęło. Serio masakra. Czy nazwałbyś mumble raperów mniej utalentowanych od lyrical raperów? Powiem ci, że wręcz przeciwnie. Mumble raperzy według mnie są bardziej utalentowani od lyrical raperów i to z prostej przyczyny. Pisanie tekstów jest to umiejętność, którą można sobie wyrobić, którą można się w pewien sposób wyuczyć, poświęcając tej czynności dużo czasu, natomiast wymyślanie, a raczej czucie flow, wymyślanie melodii pasującej do danego bitu, tak by stworzyć przy okazji hit za hitem, to według mnie ma tylko już nieliczna garstka twórców i tego raczej nie da się wyuczyć, to trzeba po prostu w sobie mieć. Więc podsumowując, mumble raperzy według mnie są bardziej utalentowani. Czy według ciebie pokolenie młodych raperów jest lepsze od pokolenia starszych raperów, takich bardziej oldschoolowych twórców? Czy lepsze? To pojęcie względne, ale ja na pewno wolę i czuję je o wiele bardziej. To wszystko zależy po prostu od gustu. Sorki, ale muszę wam to przerwać, bo przy montowaniu zauważyłem, że to Q and A wyszło troszkę dłuższe, niż się tego spodziewałem, a chciałbym wam jeszcze odpowiedzieć na kilka takich dłuższych, bardziej poważnych pytań odnośnie samego YouTube'a, jak i mojego kanału. Są to pytania takie jak co dalej planuję z moim kanałem, czy pokażę twarz i ile zarabiam. I chciałbym się przy tych odpowiedziach troszkę dłużej rozgadać, dlatego żeby tego nie przegapić, to polecam zasubskrybować ten kanał razem z dzwoneczkiem. Myślę, jak się ze wszystkim wyrobię, to już jutro pojawi się ten odcinek na kanale, więc do jutra, a tymczasem się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!